Sprawdzamy, jak rozwija się pożar w różnych warunkach. Otóż pierwszy, który już miał miejsce, dotyczył rozwoju pożaru przy mieszkaniu doszczelnionym, czyli wtedy, kiedy mamy pozamykane okna, wtedy, kiedy mamy pozamykane drzwi, kiedy mamy szczelne mieszkanie. Tutaj okazuje się, że ta teoria w zasadzie, można powiedzieć, pokrywa się z praktyką. Otóż pożar nam samoistnie przygasł. Natomiast w tej chwili jesteśmy przed drugą próbą, w której pożar będzie się rozwijał przy uchylonym, czyli otwartym w zasadzie oknie. Czyli w takich sytuacjach, kiedy jest zapewniony dopływ powietrza z zewnątrz. I należy przypuszczać, że ten pożar będzie się rozwijał dość intensywnie i będzie wyglądał tak, jak wyglądają w zasadzie na co dzień te zdarzenia, do których jeździmy.